Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Najśliczniejsze stworzenie, wyższa nad pokolenie, Bożych spraw utwierdzenie, cała czysta jak istnienie, przyjaźni połączenie, Święta Maryjo, módl się za nami. Tymi słowami litanii od XIII wieku ojcowie dominikanie zwracają się do Maryi. Prałaci i kardynałowie mówili o niej: strzeżcie się litanii braci kaznodziejów, gdyż czyni rzeczy dziwne. Skąd zadziwiająca moc tych słów i co zadziwia w dzisiejszej Ewangelii? Pokora Boga i Maryi. Początek i pełnia wszystkiego. Bóg uniża się, aby wejść w historię człowieka. Maryja pokornie przyjmuje słowa anioła, aby włączyć się w historię Boga. I tylko dzięki niej ukazuje się piękno stworzenia, zbawienia, przebaczenia i przyjaźni. Maryjo pokorna, módl się za nami.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.